Hej, hej, z tej strony Seto i witam was na kanale Gametoon. W poprzednim odcinku Starfield dotarliśmy do pięknego miasta Nowej Atlantydy. To tam przebywa konstelacja, której szukaliśmy, a okazała się grupą badaczy kosmosu. Badają też te osobliwe kawałki metalu. Podejrzewamy, że jest ich więcej, bo oddziałują ze sobą. Idziemy więc za tropem kolejnej części tej układanki. Zapraszam na kolejny odcinek. Czyli w takim razie Wenus. Musimy więc w takim razie stąd wyjść, odlecieć z Marsa, z Marsa polecieć na Wenus, em, znaleźć nasz statek. E, szybką podróżą chyba możemy sobie skoczyć, nie? Tutaj z Sydonii mm, wychodzimy. Szybka podróż na zewnątrz, do statku, do Frontiera i można lecieć na Wenus. To tam e, widziano ostatnio tego Muarę, tego albo tę Muarę. A, czyli jeszcze nie tutaj. Dawaj szybką podróż, let's go. Od razu do statku za, za stery i to mi pasuje, dlatego że możemy zrobić tak, możemy zrobić tak i szybko nam to odnajdzie Wenus. Placówka cywilna, stacja szczelinowa. A mamy się udać w ogóle na orbitę Wenus. Czy na samą Wenus? Dobra, dawaj do placówki cywilnej, zobaczymy. Układ słone-, słoneczny Wenus. To gdzieś tutaj jesteśmy.
Hello, what do we have here?
Oho, co jest?
See that cluster of ships? Va'ruun zealots. You ever run into one? Completely devoted to a deity they call the Great Serpent, the devourer of the unbelievers.
Ktoś tu czci wielkiego węża?
I'll let you guess what happens if they spot us.
What? Wątpię, żeby wiedzieli, gdzie jest nasz gwardzista. Właśnie.
No, but I think I see something else that might. There's a U C satellite beacon hovering distressingly close to those Va'ruun ships. If we can get close enough to it, we could download its logs and figure out where our Vanguard was heading to next.
A więc musimy dostać się do tego nadajnika, unikając ataku.
Exactly. Minimal ship power, go slow. We grab the data on that satellite and jump away.
Zmniejsz zasilanie systemów statku, by uniknąć wykrycia. Takie systemy jak uzbrojenie i osłony mają łatwiejsze do, są łatwiejsze do wykrycia. By działać maksymalnie skrycie, wyłącz wszystkie systemy, zostawiając tylko jedną lub dwie kreski zasilania silników. Oraz trzymaj się jak najdalej od statku wroga. Aktywuj nadajnik satelitarny poprzez zbliżenie się do niego na pięćset metrów. Czyli rozumiem, że... Ojojojoj, czekaj, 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 czekaj. Czyli robimy tak. Silniki mniej.
Osłony możemy też wyłączyć. Dobra. I w takim razie podlećmy powoli, metodycznie. Prędkość maksymalna to dwadzieścia... No właśnie, pytanie co? Dwa węzły, kilometry, mile. Ciężko powiedzieć, co to jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa.
Oh, great serpent, bless this communion that we may walk in Janan Va'ruun's footsteps. That he jumped from the Sol system out into the beyond and touched your magnificence.
Kurde, no mało.
That he learned the truth of the shrouding, the coming eternal embrace.
Jezu, jakaś sekta. Dobra, może się troszeczkę bardziej rozpędźmy.
That you will reward the promised and cast the accursed into shadow.
Na pięćset metrów, dobra. Jak to jest daleko? Jeszcze cztery, cztery kilometry. Można by było podlecieć w zasadzie od drugiej strony trochę. Bo teraz idziemy tak w, w linii prostej. Ale powoli, metodycznie się zbliżamy, nie? Wolałbym mimo wszystko uniknąć wykrycia. Ty, co jest? What? Mi się wyłączyły... Co jest? H U D mi się wyłączył. God damn. Jezus Maria, nie, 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 stop, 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 stop. Jest pewien problem. Dobra, odejdź od tego. Sobie na spokojnie będziemy lecieć. Eee, a czy jak wejdę ponownie, to wszystko powróci, czy nie? Te wszystkie systemy? Okej, dobra, mamy wszystkie systemy. O, dobrze. Eee, dwa kilometry jeszcze do tego. Więc mam nadzieję, że uda nam się tam do, dolecieć. E, użyliśmy akceleracji, czyli tego przyspieszenia. Na szczęście nas nie zauważyli. Mamy wszelkie osłony wyłączone, więc jakby tylko chcieli, to by mogli nas bardzo szybko sprzątnąć. Dobra, jeszcze kilometr. I powinniśmy mogli, po, powinniśmy móc pobrać e, informacje z tego nadajnika. Spokojnie, dryfujemy sobie, jesteśmy tylko ziarnkiem. Nic nieznaczącego. Strzępka w kosmosie. Nikt nas nie widzi. Bardzo ładnie.
Otwórz mapę. Nie, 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 nie. Dobra, możemy lekko zwolnić. Bo już jesteśmy naprawdę blisko. pięćset metrów nam wystarczy. Okej, jeszcze chwileczkę, jeszcze troszeczkę i jesteśmy. Aktywuj.
This is Vanguard Moira. To all U C affiliated ships, I'm heading to the Nova Galactic Star Yard orbiting Earth's moon.
Do stoczni Nova Galactic.
Yeah, yeah, I know, the whole place is decommissioned. But I need parts for emergency repairs. Hopefully it hasn't been picked clean yet.
Oh, that's not good. Earth and everything around it was abandoned a long time ago. And the old star yards are crawling with spacers and other scavengers.
Czyli co, Ziemia? No dobra. Ziemia then. Mm, stocznia Nova Galactica. A, na Księżycu. Dobra, czyli blisko Ziemi. Okej, niech będzie. Lecimy stąd. Mam nadzieję, że nikt nas po drodze nie zatrzyma. Pięknie. I możemy sobie przywrócić yy, zasilanie
There it is. Nova Galactic Star Yard. Still orbiting Earth's moon.
i osłonę też przy okazji.
This is where the first interstellar ships were made. People still use their modules, even though their star yard hasn't been running in forever.
Czyli opuszczona, co? Zobaczymy, czy, czy gwardzista Moara wciąż jest w tej stoczni.
Keep your weapons ready. Never know who else might be scavenging there.
E, do większości stacji gwiezdnych i statków można dokować, co pozwala wejść na ich pokład. Należy wy, wybrać statek w swoim interfejsie, a następnie podlecieć na tyle blisko, by dokowanie stało się możliwe. Dobra, dawaj osłony. E, rakiety, balistyka, lasery. Dobra, po trochę wszystkiego. No dobra, no to pełna moc i spróbujmy zadokować. Pełna moc i spróbujmy zadokować. Chociaż nie wiem, czy taka pełna moc, bo widzę, że kurczę, zbliżamy się dosyć szybko. O kurde, bardzo szybko. Za szybko. Dobra. E, dobre hamulce mamy. Jest git. Okej, bliżej, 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 bliżej. E, no i zadokuj. Cyk. Może nie wywołujmy, bo nigdy nie wiadomo, kto jest w środku, nie? Więc przez radio nie ma co, co się do nich zgłaszać. E, dobra, i na pokład.
Ugh, recycled air. Just isn't the same as the real thing.
O, Vasco, też jesteś z nami?
Steps in and we're already looking at a corpse. Okay, it's not Vanguard Moara.
Cyfrych.
Looks like spacers were scavenging around here and someone else came in and said hello.
Hello, Captain.
This won't be your last encounter with Spacer crew.
No.
They pillage abandoned facilities and shoot anyone who gets in their way. They're even less organized than the Crimson Fleet. Just countless desperate groups scavenging and killing to survive.
Apteczka, tak. Cyfryk, bardzo chętnie. I tutaj chyba mamy możliwość, tak, otworzyć zaawansowanym e, cyfrychem drzwi. Poziom zabezpieczeń zaawansowany. Czy ja mimo wszystko będę w stanie coś takiego ogarnąć? To i to. O, proszę. Cyk. Cyk. Mm, to wygląda, jakby mogło być tu pasować. Okej. I to mogłoby pasować tu. Tak. Nawet udało nam się takie zaawansowane rzeczy ogarnąć. E, apteczki? Bardzo chętnie. Hmm. Dobra, weźmy taki, taki typ broni też możemy sobie wziąć. Skrzynka z amunicją? Niby gdzie? A, tu. Dobra, granat odłamkowy bardzo chętnie. Miejskie ubranie z Neo City, strój farmerski. Średnio na jeża nam potrzebne, co? <gasps> Kredyty? Miejski orzeł! O wiele lepszy niż to, co posiadam. Co mamy tutaj? Termos, notatnik. Możemy to otwierać? O, bardzo chętnie. Dobra. I y, mamy nową broń, która wygląda na coś nowego. I lepszego. Yep. Tylko mamy mało amunicji do tego. Co to jest za wykrzyknik? Że co, że jest nowe? Nie jest to niestety szybkostrzelne. No, ale ma lepszą szczerbinkę. Ma lepszą szczerbinkę. Może będziemy precyzyjnie strzelać, chociaż w moim przypadku to jest raczej ciężkie do ogarnięcia. Halo? O! Oj, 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 oj. Czekajcie, bo tutaj ktoś kurde jest. Tutaj w ogóle jakaś walka je, się wywiązuje. Tak, tu ktoś z kimś walczy. Dobra, wyeliminowany.
That was an equivalent nice.
Odrzuty.
Bad luck for you!
Serio? No i zobaczcie, jak tutaj ta amunicja szybko schodzi, zwłaszcza jak się nie trafia, tak jak ja, nie?
Score another point for us.
Bardzo ładnie. Który jeszcze?
Gonna make you pay.
Dawaj tego odrzuta.
Dobra, taktycznie, metodycznie. Dobra, już nie ma co się skradać, nie? Ewentualnie za osłonę gdzieś wejść. O, plecy.
Show yourself, bastard!
O kurde. Dobra, zlikwidowany. Ty, co dalej wchodzę, to coraz więcej ich jest. Ej, fajna ta broń. Fajna ta broń. Szkoda tylko, że tak mało amunicji do niej mamy. Dobra, trzeba niestety coś zmienić w tej kwestii. Eee, co ma jeszcze dobry, dobre obrażenia? Hmm, hmm. Topór. Nie mam zamiaru do nich podchodzić na blisko. Zdecydowanie nie. O Jezu. Przecież tym nie idzie nic trafić. Tamten był o wiele bardziej celny.
If you're searching, then make it quick.
Skafander nawigatora. Możemy coś tu znaleźć? Jakieś, am jakieś amunicje? A ty sobie też dajesz świetnie radę. Bezłuskowy. Oni wszyscy mają te same brońki. I nie są one jakieś fantastyczne. Wybitne.
Show me what you've got.
Yy, kredyciki jak najbardziej, jeszcze jak. Apteka. Dobra. Jeszcze tu jakiś jeden został. Albo go już obiła. Nie, jest tam jakiś jeszcze jeden typek. O!
I guess they ran away.
Czy ty chcesz mi powiedzieć, że coś... W co ty strzeliłaś? Ała, ty, uważaj! W co strzelasz? No, chłopy w workach. Niedobrze. Dobra, a my którędy? Jakieś apteki. To wygląda w ogóle na miejsce jakieś takie sanitarne, nie? Dobra, chyba nie tutaj. Chyba nie tutaj. Palimy wroty. Yy, tu też nie. Przyszliśmy z tąd. Bezłuskowy. Pu, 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 pu. A wy? Macie coś dla mnie? Bo chyba was nie lutowałem. <gasps> Jasne, że tak. Chętnie biorę. Wszystko co drogie i się świeci.
Nice. Coś fioletowego. Może być lepsze. Zobaczmy. Mm, nowe przedmioty. No niestety, nie jest lepsze. A to co to jest? Bo do tego mamy stosunkowo dużo amunicji. Apteka. Oho. Nie chciałem. Myślałem, że to będzie do otwarcia normalnie. No dobra. Spróbujmy w takim razie. E, to nie będzie tu i chyba nie będzie też tu. Więc to nie jest to. Mm, to może być to. Tak. Albo tak i tak. O właśnie. Super. To będzie tu, a to będzie tu. Dobra, zobaczymy co w środku. Nie no, serio do kibla się włamałem? Serio? Ktoś zamknął kibel na klucz. Brawo. Mina odłamkowa. To może być, to może być całkiem git do zastawienia jakichś pułapek. Z kim oni się tam leją? Nie mam zasięgu. Au, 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 au. Dobra. Eee, musimy się uleczyć. Dobra, ile to będzie zadawać obrażeń? Mamy coś w rodzaju kolimatora. Okej, trafiam. Jest git. Sara, weź coś sprawy w swoje ręce. Oni mocno biją, kurde. A jedna apteczka za, yy, oddaje nam jakieś jedną trzecią H P. To nie za wiele. W ogóle kogoś mamy też na plecach jakby. Dobra, tym razem nikt nie siedzi na posiedzeniu? Chyba nie. Dobra, ubity. O! Ua! Niektórzy są wybuchowi. Dobra, nieźle. Coś od ciebie, kolego? Jezus Maria. Tyś się skąd wziął? Dobra, mam cię. Się dziś jeszcze skitrał, no. Czyli to jest amunicja, której potrzebuję do tego pistoletu. Całkiem nieźle, dlatego że no z nich mogę pozyskiwać dużo tej amunicji. Musimy... No właśnie, musieli, musielibyśmy e, wykorzystywać mniej niż zyskujemy, odzyskujemy od nich. I będzie git.
I będzie git. Dobra, gdzie jeszcze będą na, na piętrze? Ta, na piętrze jest. Sara! Słuchaj, jest taka akcja. Tu idzie typ. A, biłaś go! Wow! Dziękuję. Kochana jesteś. Dobra, mamy cię. Jezus Maria, kolejni jeszcze nadchodzą! Niedobrze. Bezłuskowy pocisk do strzelby, chętnie. Co mamy tutaj? Skrzynia magazynowa, to nie. O, apteka, bardzo chętnie. Ty się z kimś lejesz? Dobra, to ostrzeliwuj ich tam, ja tutaj lutuję. Ona sobie daje świetnie radę bez nas. Jest git. Jezus Maria, ile tutaj typa jest. Kredyty biorę. Kaliber biorę. Amunicji nigdy dość. Zwłaszcza z moim celem. No dobra. Kolejnych typków tutaj trzeba znaleźć. Drzwi. Open. Lekkie wycofka, lekka wycofka. Hmm. No, będzie tu ich za dużo. O. Sara? Oni nie przestrzeliwują tych, e, na szczęście nie przestrzeliwują tych wszystkich mm, szklanych szyb, jak widać. Więc tyle dobrze. O kurde. Niezły ragdoll. Topór ratowniczy raczej nas nie interesuje. Czy możemy się wychylać? Nie. Dobra, mamy go. Na szczęście od pleców raczej nie powinien nam nikt przyjść.
Stinging.
Dawaj, dawaj. Musi przeładować kiedyś.
You've got nothing, nothing!
Widzisz tam kogo? Dobra, reload. O kurde, dużo ich tu. Jeden ma jeszcze jakieś dodatkowe osłony. O, chyba spadł na dół. Ła. Dobrze, że nam to w twarz nie walnęło. Dobra, krytyki poszły ładne.
I'm going to
I po hopie, no dawaj. Jest. dwadzieścia punktów doświadczenia. Świetnie, zostało dwóch. I reszta się kryje gdzieś. Jeden mocno obity. Dobra, musimy skrócić dystans. Okej, apteka. Ale jadka. Dobra, co my tutaj mamy? Trochę amunicji. To jest niestety gorsze. Indyk, bardzo chętnie. Mundur ochrony Z K, to nie, to nas nie interesuje. Jak im się strzela headshoty, to zauważyłem, że można ich wytrącić z równowagi. Oj, oj, oj. Dobra, dawaj Sara. Raszuj ich. Świetnie. No i pięknie. I został chyba tylko i wyłącznie ostatni.
I don't stock up on junk.
Stek z mięsa. Ten ostatni to w ogóle się chyba gdzieś tam kitra i już nie chce raczej walczyć po tym, jak zobaczył, co my tutaj zrobiliśmy z nimi wszystkimi. Kosmiczny hełm. To nie. No i git. No i git. Można byłoby się też jeszcze uleczyć, nie? To tamtym ostatnim typem zajmiemy się już następnym razem. Okazało się, że Muary nie ma na Marsie. Trop prowadził do stacji gwiezdnej Nova Galactic, orbitującej wokół Księżyca Ziemi, na której tworzono pierwsze statki międzygwiezdne. Niestety, mimo że stacja jest oficjalnie opuszczona, to wciąż grasują tam szabrownicy i to w dużych ilościach. Jednak udało nam się wyeliminować większość z nich, więc nie powinni już nam przeszkadzać. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za wasz czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale GameToon.